Siema, witam w kolejnym odcinku z FIFA 20. W dzisiejszym odcinku otworzymy kilka paczek i zrobimy drafta. To lecimy od tych najgorszych. Jeszcze może po drafcie otworzymy te wszystkie paczki i spróbuję dokończyć SBC o Lewandowskiego, bo już mamy zrobione, tylko nie mogę zrobić z Polski ten. Co nie? Tam trzeba 10 Polaków i taką formację, ale no nie zgrają mi się. Jest 99 zgrania, a potrzeba mieć 100, więc no nie fajnie. Dobra, Matic 81 plus. Donnarumma, Kepa, Marco Asensio, Sirigu, Schmeichel, Goten gorszy, Hummels 87, no co już fajnie. <coughs> Dobra, Morata. Co tu jest następnego? Dembele. I teraz 4 te paczki. Ramsey. Albo wiem jeszcze o Insigne. Jeszcze po zrobieniu draftu otworzymy kilka paczek za hajs albo tokeny. Co nie? I jeszcze tą darmową za reklamę. Isco jeszcze. No, ale ma dużo piszków tutaj mi dropo. Dobra, tu robię drafta wcześniej. Kurwa. XD. Dobra, lecimy z draftem. Wybiorę, czekaj, słabe formacje nie dało nowa. Jezus Maria. No nie. Ja pierdolę zawsze. Dobra, lecimy 4, 2, 3, 1. Jaja turę. Teraz wezmę sobie Sona, bo Mane ma lepszą kartę. Tutaj Nainggolan. Następnie jest Lo Celso. Ten Salah.
Kane. Ricardo Pereira. Van Dijk albo De Ligt. Wezmę Van Dijk'a. <coughs> Diakhaby. Jakoś tak. Alex Telles. I następny jest Buffon. Dobra, teraz idźmy odtąd. Muszę tutaj kilku wymienić. Dobra, kolejne wybory. Donnarumma. A nie te karty, co chce mi daje. A mnie noga boli. Dobra, teraz wezmę tego pupę. I teraz cyk. I lecimy dalej. Lukaku, Ben Yedder. Lukaku. Teraz wybiorę De Bruyne zamiast Nainggolana. Już jest 100 zgrania. Ale się moje. Skąpany. Czekajcie, przesunę ich. Dobrze. Wezmę Otamendiego i tu go tam. Mogę tu jeszcze dać, o, także Cancelo, żeby no było więcej ich grania. I tutaj jest Lecomte. Jest to draft 188. Nieźle. Dobra, lecimy. Znaczy no, kończymy draft i no. Draft League, play match. Dam defensywnie. Dobra. Passing.
No dawaj, Kane. No, dobra. <coughs> I nie trafił. Son. Jest gol. Szczeliłem. Son szczelił. Sar nie trafił. Future Stars. Yamat nie trafił. Kane coś robi. How did he miss? De Bruyne. O, już się poprawił. Już strzelił gola. Czy zdjąć go? No, zostawię go. Pewnie za chwilę stracę bramkę przez to, ale... Nie szczelił. Son szczelił. <coughs> O kurde. O, Salah jeszcze strzelił. 5-1. No, w miarę. No. Dobra, 40 tysięcy. No kurde, nieźle. Dobra, wracamy. A jeszcze mam pika, to na początku wybiorę. Jakie mamy tutaj karty? Dobra, wezmę Wernera. I lecimy teraz z paczkami. I po paczkach jeszcze zobaczę, czy mogę zrobić teraz to SBC Lewandowskiego. Mertens. Fajnie. Burki. Dobra, no to widzimy się po przerwie. Niestety tamtego SBC nie zrobię, ale zrobię to Free Surprise Pack. Dobra, lecimy teraz z tą paczką. Jest to ikona, ale jaka? Ta stara. Jest to... Kto to jest? Crespo? Tak, Crespo 85. O, Stępiński. <coughs> Dobra. I no, Alsoma, Zieliński. W miarę fajna paczka. Dobra, poczekajcie, dostałem tego Stępińskiego, to zobaczę, czy teraz mi się uda. Dobra, zrobiłem inne SBC. Takie z Atalantą.
Joao Cancelo. Dajcie jakiegoś Polaka. I nie ma. Może jakiegoś jeszcze wezmę tego, tylko oglądam reklamę. Dobra, bierzemy może tego. Okej, tu będzie. Rugani, Unal, Kral. Dobra, wezmę Vidala. I za 3 to już nic nie kupię. No to jeszcze jedna tą paczkę. Tak na zakończenie. <coughs> O, Winter ten upgrade. Schultz. A, jakby taki fajny traf to. Jeszcze jedna. O, Szonk. Dobra, no to będzie koniec tego filmiku. Widzimy się w następnym filmie. No to siema.